W restauracji pod Papugami we Wrocławiu wybrało się kilka osób tam na rozmowę o filmie, który ma skompromitować mnie i Konopa. I to było dzień przed konferencją, moi drodzy. I ja o tym wiedziałem już bardzo, bardzo wcześnie. Nie, dziękuję, teraz nie będę sprawdzał. I co tam były za osoby, moi drodzy? Tu siedzi Nitrozyniak. Tu, nie? Tutaj siedzi Nitrozyniak. To jest restauracja pod Papugami we Wrocławiu. Wybrali się do Nitrozyniaka. Kto się wybrał do Nitrozyniaka? Co tam za delegacja pojechała? Uwaga, uwaga. A, muszę wam powiększyć chyba. Sekundo. Do restauracji pod Papugami wybrali się tak. Marcin Dubiel. Tu Nitrozyniak. Marcin Dubiel. Tutaj William, to jest sąsiad Nitrozyniaka. A trzecią osobą, która robiła film na mnie, nie wiem, czy poznajecie tego osobnika. Ktoś poznaje, widzowie? Poznajecie? Kto się tam wybrał? <laughs> Taka postać jeszcze. No ciężko poznać, nie? I wyobraźcie sobie mnie, nie? Ja, który wie o tym, bo w ogóle zdjęcie to jedno, ale ja w ogóle dostawałem informację już wcześniej, nie? Że on przyjeżdża na takie, bo tych spotkań było kilka, Nitrozyniak przyjeżdżał do niego do Warszawy i tak dalej. I wyobraźcie sobie, no później Boxdel oczywiście po tych spotkaniach wracał i ja tak, o co tam u ciebie, bla bla, bo no powiem, to był ciężki czas dla mnie, skoro wiecie, że ta osoba na was kręci, coś szykuje. No ale się mieszkało tutaj, nie? No i pytam tak, i to mnie rozwala, nie? Bo on mówił, że jest dobrym strategiem. No i tak, no mija kilka dni, ja pytam, no Michał, ty to chyba coś tam na mnie kminisz, nie? Co ty, stary, nie. Wszystko tutaj mam w ogóle zabezpieczone jakby, bo kiedyś zrobię kompilację zabawną dosyć z tego. A nie widujesz się tam z Marcinem, z Nitrozyniakiem? Co ty? Z Marcinem to się widziałem na konferencji tylko, nie? A wcześniej nic? Nie, co ty, ja odbijam. A z Nitrozyniakiem? Nie, co ty, on to z Dubielem trzyma, nie? Nie, że nie widuje się z nim. No ale dobra, mówię, okej, może nie. Mijają 2 dni, pytam, ty na pewno się z tym Nitrozyniakiem, bo on coś szykuje na mnie ten film. Wiecie, ja też potrafię ludzi podchodzić, nie? On szykuje na mnie ten film. Nie to, że ja się od razu zdradzałem, tylko on szykuje na mnie jakiś film, coś nie gadał do ciebie, nie chciał się spotkać. Widziałeś się z nim? Co ty? Nie, nie widziałem się.
Trzeci raz pytam, znowu się nie widział. Czwarty raz pytam, mówi, że znowu się nie widział. Mówię, to może zapytam o tego Williama, nie? Pytam, a z Williamem to się widziałeś? Co ty, dlaczego? Ja mówię, no nie wiem, może Williama do ciebie wysłał na spotkanie. Co ty, nic się nie widziałem z Williamem. I sobie myślę tak, pytam go na przestrzeni tygodnia 5 razy o to samo. O to samo go pytam. To już dziecko by wyczuło, że ja muszę coś wiedzieć, nie? A on dalej, że on się nie spotykał z nimi, nie? Dalej. I on mówi, że on jest dobry strateg. No dziecko by już wiedziało, że ja muszę coś wiedzieć, skoro 5 razy. I wszystko mam zarejestrowane, nie? Jak mi kłamie. 5 razy, 6, 7. I okłamywał mnie. I ja tak, wiecie, do końca. Miałem tą wiedzę i widziałem się chociażby z Rewo, nie? I Rewo mówi, czemu ty temu Boxdel? Przecież on cię straszył, przecież on to. A ja mówię, nie no, Boxdel zaufany, chłopie, ja mu ufam, on mnie by w życiu nie okłamał, nie? Wam, widzom, też mówiłem, że nie no, Boxdelowi to ufam. Dobry chłopak, zmienił się na pewno. Ale sobie przez ten miesiąc mieszkania z nim, gdy już miałem pełną wiedzę na ten temat, działałem, nie? I no, uważam, że podjąłem dobrą decyzję, bo można powiedzieć, że zdobyłem święte grale w tej sprawie całej. Święte grale. Święte grale. Było to przykre, ale też się go uczyłem. Obserwowałem każdy ruch, nie? Jak się zachowuje, jak kłamie. I myślę, wydaje, że mam go wyuczonego teraz, nie? A raz z nim zrobiłem taką akcję. Już było po tym face to face z Kasjuszem. Ja wiedziałem, że on robi film na mnie z Nitrozyniakiem i Dubielem. I no i ja tam mówię, nie, luz na tym face to face, no tam Krzychu jedynie coś tam nakłamał, ale luz. I ten Kasjo był słabo przygotowany, nie? Tak mówię Boxdelowi, była jedna rzecz, że jakby powiedział, to ja bym nie wybrnął. I Boxdelowi tak się oczy zaświeciły i co to było? Powiedz, powiedz. <laughs> I później chodził, przeżywał. I powiedz, powiedz, co to było. Bo on w ogóle, wyobraźcie sobie, że on udawał do tego stopnia, że on mi niby pomagał, jak ja tego Kasjusza mam rozegrać, nie? Czyli wyobraźcie sobie, jak ja tu przeżywałem katusze, że wiem, że gość robi na mnie film, że robi wszystko, żeby mnie zniszczyć i przychodzi i mówi, jak będzie gadał o Bumenie, to tutaj tak byś powiedział mu, że ja to znam psychikę Kasjusza, ja wiem, jak go rozegrać, nie? Ale powiem wam tak, ja po Pandorze zastanawiałem się, że może Boxdel się zmienił, może już nie jest kłamcą i tak dalej. I sam dla siebie uważam, że, bo gdybym nie zaufał znowu, to bym się zastanawiał, nie, że Może to nie był taki zły chłopak i tak dalej. Natomiast teraz z pełną świadomością mogę powiedzieć, że on jest złą osobą. Bo, żeby była jasność, to jest, jakby tutaj robimy streama, kości zostały rzucone, nie? Tyle o nim w Pandorze się dowiedzieliście, a ja przez ten ostatni miesiąc się wydaje, że gdzieś tak tyle poszerzyłem wiedzy swojej. I mogę powiedzieć, że ziarno zostało zasiane. Ziarno zostało zasiane. Przykra to sprawa, ale czekajcie. Ja muszę jeszcze jedną rzecz. Czekajcie tutaj. Siup. I wam powiem, teraz mam do Nitrozyniaka, bo jakby Nitrozyniak, rozumiem, że tutaj nie będziesz się w ogóle wykłócał, że takie spotkanie się odbyło i tak dalej. Jeszcze mam, bo zostawiłem pewien smaczek, nie? Który chciałbym podarować tobie, żebyś ty mógł powiedzieć. Czy była piąta osoba na tym spotkaniu i kto to był? I taka mała podpowiedź, przyjechała z Boxdelem ta osoba. Kto to był, Nitrozyniak? To jest dla ciebie, żebyś ty mógł na streamie, bo jak będziesz opowiadał o tym wszystkim, że jak to się stało, że Wardęga przechwycił film, jak to się stało, że Konop przechwycił film. W ogóle jak mieliście jakiś argument, to my już po 2 dniach wiedzieliśmy, nie? <laughs> Ja mam swoją szajkę szpiegowską, Konopski ma swoją szajkę szpiegowską, te szajki sobie łączyliśmy. Ufaj po prostu mniejszej ilości osób i tak dalej. Ale takie pytanko mam do ciebie, Nitro. A, i za jedną rzecz trzeba tutaj Nitrozyniaka pochwalić, bo on postawił tu obiad. Za wszystkich zapłacił. Za wszystkich zapłacił Nitrozyniak, więc piękne zachowanie. <laughs> No dobrze, myślę, że na tym skończymy epizod pierwszy. I jakby była jasność, film zapowiedzieli, że wyjdzie na nas po tym, po gali, nie? Później, że no już za chwilę, że ten film w ogóle miał zniszczyć mnie. Jakby ja wiem, że bo oni mieli dużo plotek. Później weryfikowali te plotki i wychodziło, że to są ślepaki, nie? A, wam powiem jeszcze jedną anegdotkę o tym, nie o Konopie, tylko o Boxdelu. Wiecie, że Boxdel wysyłał pracowników Goats byłych na spotkania z Nitrozyniakiem. Boxdel też był na tych spotkaniach. Żeby oni gadali, że ja ich źle traktowałem, nie? Tylko że większość odmówiła takich zeznań na mnie. Tak, to jest dopiero, nie? <laughs> Przykra sytuacja. Że Ola była? Nie, Ola ma włosy. <laughs> <clears throat> No dobrze. Właśnie jeszcze pytanie do Nitrozyniaka. Nitrozyniak, ja dobrze łączyłem te kropki? Bo tam właśnie się śmiałeś ze mnie, nie? Że co ja w ogóle wygaduję, chujem i tak dalej. Finalnie wychodzi, że nawet mam foty, jak się spotykacie razem. To jak Nitrozyniak? Dobrze Sylwek łączył te kropki, czy jednak Sylwek zwariował i wierzy w jakieś teorie spiskowe? Powiem tak, może dalibyście radę mnie ograć, natomiast musicie poprawić szczelność u siebie, uważać komu co dajecie, komu co wysyłacie, bo wyobraź sobie, jaka to jest kompromitacja. Zapowiadasz film już od miesiąca, nie? Już miał wyjść po fejmie. I ludzie, na których nagrywasz ten film, czyli na mnie i Konopa, no i jeszcze na Sukanek, mają ten film, zanim ty go opublikujesz. Dla mnie to jest kompromitacja. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim, wszystkim stronom. Nitrozyniak, mam nadzieję, że jak już teraz pokazałem fragmenty tego filmu, to to cię też nakłoni do publikacji pełnego. Bo wypadałoby już chyba, nie? Skoro jest gotowy, jak ja już go mam, jest gotowy no już od jakiegoś czasu. A, no okej, bo ja wiem, Nitrozyniak tam jeszcze chciał... <laughs> Dobra, musiał pewną rzecz coś tam jeszcze fikumyku zrobić. Żeby wyszło, że on jakby musi ukryć, w jakiej ten film jest intencji, nie? Że to niby ma nikomu nie pomóc, tylko on tam bronić się tylko musi, nie? Bo my go z Konopem atakowaliśmy i on się musi bronić. Bo tam mu się nie spodobał ten mój wpis na Twitterze, nie? Że ten film jest po coś. A, i w ogóle powiem wam, jakaż to dziwna jest, jakiś to dziwny przypadek jest, że ten film powstawał, miał za chwilę wyjść, pewna osoba pojechała pomagać do Afryki, niedługo miały się zaraz po filmie pojawić filmy z tej Afryki, że niby ta osoba taka dobra.
Wardęga mnie już ten dziad leśny.
Nitro, ja dobrze łączę kropki, czy źle?